Siemanko, witajcie na WD Music Zone. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o upadłym królu R&B, który podczas swojej kariery sprzedał ponad 75 milionów płyt. Panie i panowie, przed wami jedna z najbardziej obrzydliwych postaci światowego showbiznesu, Robert Kelly. Wokalista 29 czerwca tego roku został skazany na 30 lat więzienia. Chcecie poznać jego historię przestępstw? Chcecie usłyszeć, do czego potrafił się posunąć, aby prawda o jego chorych ekscesach nie wyszła na jaw? Jeżeli tak, zapraszam serdecznie do oglądania. Na szybko przypominam jeszcze o zostawieniu subskrypcji na kanale oraz łapki pod filmem. Jeżeli materiał uznasz za wartościowy, udostępnij go dalej, aby więcej osób mogło usłyszeć o tej sprawie. Kim jest Robert Kelly? Kelly urodził się 8 stycznia 1967 roku w Chicago. Robert dorastał bez ojca i był jedynie pod opieką matki. Jak sam twierdzi, od 8 do 14 roku życia był wykorzystywany seksualnie przez starszą członkinię rodziny. Około 10 roku życia Kelly był też wykorzystywany przez jednego mężczyznę, który był przyjacielem rodziny Kellych. Kelly przez nieleczoną dyslekcję nie potrafił czytać i pisać. W końcu porzucił szkołę średnią i jako nastolatek występował na ulicach, by niedługo później założyć z przyjaciółmi zespół MGM. Grupa wydała tylko jeden singiel, po czym rozpadła się, jednak Robertowi udało się podpisać kontrakt z wytwórnią Jive. W 1992 roku udało mu się wydać swój debiut z grupą Public Announcement o nazwie Born into the 90s. Album odniósł komercyjny sukces, osiągając platynowe wyróżnienie. W tym samym roku Kelly wziął pod skrzydła młodą, utalentowaną wokalistkę Aaliyah, z którą zaczęli pracować nad jej debiutem. W 1994 roku młoda dziewczyna rzekomo poślubiła Roberta, mając zaledwie 15 lat. On miał wówczas 27 lat. Aaliyah oficjalnie zaprzeczyła tym plotkom w wywiadzie dla MTV, jednak dokumenty potwierdzają, że byli oni małżeństwem przez 2 miesiące. Aaliyah odniosła spory sukces swoim debiutem Age Ain't Nothing But a Number. Podejrzewam, że tytuł albumu również wymyślił Kelly. Okazało się, że Kelly chciał poślubić dziewczynę w tak młodym wieku, ponieważ potrzebowała ona legalnej zgody na wykonanie zabiegu aborcji, a taką zgodę mogła uzyskać jedynie od rodziców lub małżonka jako nieletnia. Po latach wyszło również na jaw, że wokalista znęcał się nad piosenkarką, a nawet rzekomo dochodziło do nadużyć ze strony Kelly'ego. Kelly na wszystkie powyższe zarzuty odpowiadał, że nie był świadomy wieku wokalistki, jednak nie jest to prawdą, ponieważ istnieje filmik, na którym gwiazdor mówi takie słowa.
Right now I'm producing a very talented lady, <laughs> young lady. She's 14, Aaliyah. She's real street. She just
W 1996 roku Tiffany Hawkins złożyła pozew, w którym zarzucała Kelly'emu nadużycia seksualne, począwszy od tego, jak miała 15 lat. Robert zachęcał ją również do przychodzenia ze szkolnymi przyjaciółmi, zmuszając ją do uprawiania seksu grupowego z innymi nieletnimi. W 1998 roku Kelly załatwił sobie niewinność przez wpłatę 250 tysięcy dolarów. 3 lutego 2002 roku zaczęło krążyć wideo rzekomo przedstawiające seksualne wykorzystywanie przez Kelly'ego dziewczyny, o której wiadomo było, że jest nieletnia. Film został wydany przez nieznane źródło i wysłany do Chicago Sun-Times. Robert odniósł się do tego wideo w wywiadzie, twierdząc, że nie był mężczyzną widzianym na filmiku. W czerwcu 2002 roku Kelly został oskarżony o 21 przypadków pornografii dziecięcej. W tym samym miesiącu został aresztowany. Został jednak zwolniony po jednej nocy w więzieniu po wpłaceniu kaucji w wysokości 750 tysięcy dolarów. Wszystkie zeznania, które zebrały się przez lata, miały swój finał na rozprawie odbytej w 2008 roku. Często ofiary odmawiały zeznań, A finalnie ława przysięgłych uznała Kelly'ego za niewinnego we wszystkich przypadkach dziecięcej pornografii. Generalnie wokalista na przestrzeni lat został jeszcze oskarżony o trzymanie kobiet jako niewolnic wraz z ich wykorzystywaniem, wykorzystanie dwóch nieletnich chłopców oraz inne nadużycia, o których nawet mi się już nie chce gadać. W grudniu 2015 roku dziennikarka Caroline Modaressi Terragni przeprowadziła wywiad z Kellym, który docelowo miał promować jego 13. solowy album The Buffet. Podczas wywiadu Kelly został zapytany o te wszystkie zarzuty od lat na nim ciążące. Dziennikarka chciała zobaczyć tym samym jego reakcję. Chyba podziałało, bo R. Kelly zaczął się denerwować i krzyczeć oraz groził, że opuści wywiad. Tak czy siak Kelly opuścił wywiad przed jego zakończeniem. Przez cały ten czas od początku lat 90. wokaliście wszystko uchodziło na sucho, najczęściej za sprawą swoich wpływów jako gwiazda oraz dużego majątku, dzięki któremu podobno opłacał świadków oraz rodziny ofiar, aby nie zeznawały na jego niekorzyść. Również całe środowisko muzyczne zdawało się mieć gdzieś te wszystkie doniesienia o jego wyczynach. Kelly na przestrzeni lat współpracował przecież z największymi nazwiskami takimi jak choćby Snoop Dogg, Nas, Jay-Z, T-Pain, Whitney Houston, Lil Wayne, Fat Joe, Lady Gaga czy Justin Bieber. 23 lipca Kelly wydał 19-minutowy utwór I Admit, który umieścił na SoundCloudzie, w którym odniósł się do swoich oskarżycieli. Piosenka nie zawierała żadnych wyznań kryminalnych, a Kelly w tekście piosenki zaprzeczał zarzutom, o których ciągle było głośno w opinii publicznej. Robert odniósł się również do kampanii prowadzonej w mediach społecznościowych Mute R. Kelly i stwierdził, że tylko Bóg może mnie wyciszyć. W styczniu 2019 roku Lifetime zaczęło emitować sześcioczęściowy serial dokumentalny zatytułowany Surviving R. Kelly, szczegółowo opisujący zarzuty dotyczące wykorzystywania seksualnego i niewłaściwego postępowania Kelly'ego. W ciągu 2 tygodni Kelly uruchomił stronę na Facebooku, na której starał się zdyskredytować oskarżycieli pojawiających się w serialu. Facebook finalnie usunął stronę za naruszenie standardów, ponieważ zawierała osobiste dane kontaktowe jego oskarżycieli. Po wyemitowaniu dokumentu zaczęto bardziej zwracać uwagę na jego występki, stacje radiowe zaczęły blokować granie jego utworów w audycjach, a sam Kelly znalazł się w Księdze Rekordów Guinnessa jako najczęściej wyszukiwany męski muzyk w Google w 2019 roku. Również dzięki emisji serialu zaczęto dokładnie przyglądać się dowodom sugerującym, że Kelly dopuścił się tych wszystkich zbrodni. Rozpoczęły się wówczas sprawy sądowe mające na celu ponowne zbadanie sprawy oraz wsadzenie wokalisty do więzienia. Procesy były jednak ciągle odkładane ze względu na panującego wówczas wirusa oraz fakt, że wirusem był zarażony wówczas sam Kelly. 27 września 2021 roku R. Kelly został uznany za winnego stawianych mu zarzutów, czyli przestępstw seksualnych, handlu ludźmi, pornografii dziecięcej, haraczy, poplecznictwa oraz relacji seksualnych z dwoma niepełnoletnimi chłopcami mających miejsce w 2006 roku. 29 czerwca 2022 roku Kelly stawił się w sądzie po 10 miesiącach od uznania go winnym w sądzie federalnym na Brooklynie w Nowym Jorku we wrześniu 2021 roku. Sprawa nareszcie zakończyła się wyrokiem skazującym Kelly'ego na 30 lat pozbawienia wolności, wydany przez sędzię Ann M. Donnelly. Oznacza to, że muzyk mający obecnie 55 lat będzie mógł opuścić więzienie w wieku 85 lat, o ile oczywiście dożyje takiego wieku. Sędzia dodała również, że dowody zebrane w tej sprawie świadczą o obojętności Kelly'ego na ludzkie cierpienie i czystej brutalności wobec jego ofiar. Dodała również takie słowa: w tej sprawie nie chodzi o seks, Chodzi o przemoc, okrucieństwo i kontrolę. Pozostawiłeś po sobie ślad w postaci złamanego życia. Jak sami widzicie, po ponad 25 latach w końcu udało się wsadzić Roberta Kelly'ego do więzienia. Mimo że nie można mu odmówić talentu muzycznego i wielu osiągnięć na tej płaszczyźnie, jego miejsce od dawna powinno być za kratami. Tego typu bestialskie uczynki, których się dopuszczał, nie powinny mieć w ogóle miejsca. Można było temu zaradzić, gdyby służby dokładnie zbadały sprawę, a Kelly nie przekupywałby swoich ofiar oraz nie wykorzystywałby swoich kontaktów. To już wszystko w tym filmiku, co miałem wam do przekazania. Specjalnie nie chciałem wymieniać szczegółowo tego, czego dopuścił się Robert Kelly, ponieważ nawet taki opis sytuacji dobitnie pokazuje, co to jest za człowiek. Jeżeli materiał okazał się dla ciebie wartościowy, podkreślam materiał, a nie bohater odcinka, to jeszcze raz przypominam o subskrypcji kanału, łapce oraz udostępnieniu filmu dalej. Widzimy się w kolejnym materiale. Do usłyszenia.